Dzień dobry. Chociaż w sumie patrząc po porze to dobry wieczór, a może nawet dobranoc. Bo tak, jakoś się trochę zasiedziałem z tym wynalazkiem. To jest kolejna rawka. W niej są dwie ciekawostki, bo oprócz tego, że ona jest hybrydowa, że ona jest 4x4, to w sumie no nic spektakularnego tutaj nie ma. Samochód ma 2000 km przebiegu. W związku z czym no jakieś tam już rdzawki na nim były, trzeba było je obrobić, trochę fertanu, trochę poszlifować, trochę poczyścić. No ale to już tyle razy było, że ja nie chcę was więcej tym w ogóle męczyć. W tym samochodzie ciekawostki są w sumie trzy, nie dwie. Po pierwsze, bardzo ciekawy właściciel. Jest to właśnie fajne w tej pracy, że czasem można poznać kogoś, o kim się człowiek na przykład w szkole uczył. Druga ciekawostka w tym samochodzie to jest to, że on jest właściwie w wersji poproszę wszystko. Nie wiem, czy jest jakaś opcja w cenniku, której w tym samochodzie nie ma. Być może jakieś szklane dachy występowały, ja tego nie widziałem jeszcze na żywo. W sensie takim, że nie widziałem jeszcze rawki ze szklanym dachem, czy tam z jakimś szybrem. Także i tutaj tego nie ma, ale no są podgrzewane stołki, są wentylowane, są klamki z takimi srebrnymi wstawkami. Nie wiem, czy to przez tą folię będzie widać. Coś tam widać. No, oczywiście skóra, aczkolwiek no, ze skórą to się widziało chyba tylko w słowniku, bo no, jakościowo to ta skóra jest tak w sumie trochę między wąż strażacki a jakaś tania cerata. No ale to tak nie do końca o tym. Trzecią ciekawostką w tym aucie jest coś, czego również jeszcze nie widziałem i co mnie bardzo mocno zaskoczyło. Zobaczcie, to auto ma aluminiowe zwrotnice. Ja początkowo myślałem, że jest to kwestia rocznika, bo no, auto jest świeże, co dopiero odebrane. Tam pojeździło raptem kilka miesięcy, ale później przypomniałem sobie, że przecież mieliśmy już tutaj rawki, które były młodsze od tego samochodu, w sensie wyprodukowane i odebrane później, a mimo to wszystkie miały zwrotnice stalowe, czy tam staliwne właściwie, bo to staliwo jest, a nie żeliwo. No a tutaj proszę, mamy takie piękne alu. Oczywiście tak, no EPC twierdzi, że Te zwrotnice występują od początku produkcji, w sensie jedne miały, inne nie miały. No i fajnie, cacy, super, w żadnej specyfikacji nic nie jest na ten temat napisane. No ile dałem rady, tyle zgłębiłem, ale niestety nic mi to nie pomogło. No i zgłosiłem temat do człowieka od spraw beznadziejnych na Konstruktorskiej w Warszawie, ale okazało się, że on też nie bardzo i jak do tej pory nikt nie zna klucza, według którego ta rawka, w sensie ten model czy te roczniki dostawały zwrotnice aluminiowe. Nie wiem, może jest to kwestia wyposażenia, może te najwyższe wersje wyposażone we wszystko tak miały. No ale z drugiej strony też nie do końca, bo mieliśmy tutaj Black Edition, która też miała prawie że wszystko, co tylko dało się do niej dobrać. A mimo tego zwrotnicę miała zwykłe, trochę czarne, a trochę pordzewiałe. No i tyle z ciekawostek. Jest jeszcze jedna ciekawostka, ale to już dotyczy technologii, omówimy sobie ją przy następnym samochodzie. Jak widać, samochód wywoskowany grubo, to już jest druga warstwa, która no myślę, że za kilkanaście godzin będzie taka, że będzie ją można dotknąć. Ona sobie dosycha, no a ja tymczasem udaję się w objęcia Morfeusza, bo rano niestety zadzwoni budzik i znowu będę się zastanawiał, czego on ode mnie chce. Rawka się kończy składać. Chciałem jeszcze pokazać takie miejsca, które zaraz pochowamy, pozakrywamy. Tutaj całe kielichy, wszystkie te wnęki, jak również cały ten przedni pas. To wszystko jest wywoskowane. Tam na dole kawałek podłużnicy też. No i tutaj z drugiej strony analogicznie tak to wygląda. Całe to podszybie, tu ono było zdjęte i z obu stron jest przewoskowane. Później jest na nie założona ta fabryczna osłonka. No i w środku tutaj też jest poskładane, także z tej strony tak to wygląda. Tutaj pod tymi nakładkami błotników. Dokładnie dotąd, do linii, no bo tam powyżej tej linii już będziemy się przyklejać. No i oczywiście kielich, to już mamy nadkola poskładane, zostało tylko te nakładki założyć. No a teraz sobie przejdziemy pod spód. Samochód mamy już poskładany, także tylko o takie miejsca jak tu wystające świadczą o tym, że coś przy nim było w ogóle zrobione. No i te miejsca, które poprawiliśmy masą, te miejsca, które są wywoskowane. Tutaj te akcesoryjne progi. Zobaczcie, jak one teraz wyglądają, a za moment obejrzycie, jak one wyglądały, kiedy tu przyjechały. Tyle mamy nazbierane tutaj brudu, piasku. Zobaczcie.
Ile tego jest? Dlatego też rozebraliśmy to, bo do demontażu i tak trzeba, i tak. A zabezpieczymy to i dopiero założymy na to te plastiki, bo to jest żywe alu, ono nawet nie jest oksydowane. W związku z czym, no żeby zbyt szybko się to wszystko nie rozpadło. No i tak to wyszło. Zostały wymyte, wypiaskowane, wyczyszczone też w środku, bo jak się przyjrzycie tutaj, zobaczcie, jaki tu jest profil, jeden i drugi. I w tych dwóch profilach, które są przez całą ich długość, to było tak gdzieś po szklance brudu i żwiru. Także wypłukałem to wszystko, później te progi zostały wypiaskowane i na to zostały zawoskowane dwie warstwy. Na to przyjdą jeszcze te plastikowe nakładki, także myślę, że to jakoś będzie działać. No co do zakresu prac, to standardowy wosk, żadnych fanaberii, czyli no całe zawieszenie, cała podłoga, osłony wydechu najpierw lakierem termicznym, a później dopiero woskiem. Wydech został przelakierowany, bo już tak wyglądał nie za ładnie. No i oczywiście gniazdo, jako że to jest czteropędne, no to gniazdo zostało też oczyszczone, bo tam już jakaś lekka oksyda się pojawiała i przewoskowane. Tutaj mamy dalej osłony do samego przodu, no wstawki tam w kielichach, te miejsca zostało to zamknięte. W związku z czym nic tam już nie będzie wchodzić w te profile w kielichach, w te pionowe. No i te piękne aluminiowe zwrotnice też tutaj całe zawieszenie, półośki, nie półośki, to wszystko zostało powoskowane. I na tym się właściwie nam cała ta zabawa z Rawką kończy. Składamy to, opuszczamy, wjeżdża kolejny samochód, taki, którego jeszcze nie było, więc będzie jakaś, powiedzmy, częściowa odskocznia, no bo to nie będzie nie wiadomo co, ale no samochód, którego jeszcze nie mieliśmy tutaj, który od bardzo niedawna jest w ogóle widziany na drogach, który w tym roku się dopiero pojawił w salonach. W związku z czym no, mamy okazję też go obejrzeć, zobaczyć, jak został zrobiony i zobaczyć, czy on może będzie lepiej odrobinę zabezpieczony od tego, czy jednak będzie dokładnie tak samo. Rawka zjeżdża, bierzemy się za kolejny, no i będziemy się widzieć w następnym odcinku.